Dwuletni Franek mieszka ze swoją ciocią, bo jego rodzice nie mogli się nim zająć. Niestety u cioci nie może zostać dłużej, dlatego Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie szuka osób, które chciałyby zająć się chłopcem. Dzieci czekających na nową rodzinę jest w naszym regionie więcej. Jak zostać rodziną zastępczą i dlaczego warto? Agata Czyżak.
Jolanta Wilkocka z Poznania jest rodziną zastępczą dla trzyletniego chłopca.
Skłamałabym, gdybym powiedziała, że nie jest to olbrzymie wyzwanie, bo na pewno człowiek musi się uczyć wielu rzeczy na nowo tak naprawdę, poznawać to dziecko, no ale to też daje bardzo, bardzo dużo takiej satysfakcji.
A takich dzieci czekających na rodziny zastępcze nie brakuje. Kilka dni temu MOPR w Poznaniu opublikował w mediach społecznościowych komunikat, w którym prosi o kontakt osoby, które chciałyby zaopiekować się dwuletnim Frankiem. Chłopiec marzy o pełnym ciepła i miłości domu. Mieszka z ciocią, ale nie może u niej dłużej zostać.
Zgłaszają się rodziny, mamy już również w przypadku tego dziecka wstępnych kandydatów, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale to jest sytuacja na tyle otwarta, że my mamy wiele dzieci, które wymagają zapewnienia opieki, także każda osoba, która się do nas zgłasza, jest dla nas cenna.
MOPR w Poznaniu podkreśla, że Franuś jest spokojnym i grzecznym chłopcem. Niestety trochę choruje.
Są schorzenia, które generalnie występują bardzo często w przypadku dzieci, które w pieczy się pojawiają. Natomiast tak naprawdę w momencie, kiedy dziecko trafia do pieczy, nie mamy tego wcześniej zdiagnozowanego, no to też rolą opiekunów jest to, żeby zapewnić to wsparcie medyczne.
Szczegółowe informacje można znaleźć w mediach społecznościowych. Aby zostać rodziną zastępczą, należy m.in. ukończyć szkolenie przygotowujące do tej roli. Specjaliści podkreślają, że dla dzieci czekających na nowy dom troska, miłość i zainteresowanie ich sprawami jest bardzo ważne.
Jeżeli nie ma próby zbudowania relacji, zauważenia tych dzieci, poświęcenia im uwagi, czasu, zaangażowania się emocjonalnie w opiekę nad nimi, no to nawet ta pomoc specjalistyczna, ona tylko niektóre rzeczy jest w stanie załatwić.
Rodzina zastępcza powinna umożliwić kontakt dziecka z rodzicami biologicznymi. Rodzin zastępczych wciąż brakuje. W samym Poznaniu na nowy dom czeka 80 dzieci. Te osoby, które zdecydują się na bycie rodziną zastępczą, mogą liczyć na pomoc finansową, wsparcie psychologa, pedagoga czy prawnika. Agata Czyżak, Teleskop.